Żywy Content, czyli copywriting i content marketing dla przedsiębiorców. Moi drodzy, witam Was serdecznie w siedemnastym odcinku podcastu Żywy Content. W poprzednim odcinku wspominałem o tym, że pewnym krokiem idziemy w kierunku dwudziestki. Cały czas tak jest i postanowiłem, że te kroki, które postawimy, czyli odcinek siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty i wreszcie dwudziesty, będą dotyczyć sprzedaży. Oczywiście sprzedaży słowem, sprzedaży w kontekście landing page'y czy na przykład listów sprzedażowych. Omówimy sobie wszystko, co jest przydatne w tworzeniu tego rodzaju tekstów, zaczynając od researchu sprzedażowego. To jest bardzo ważna kwestia, dzięki której e, uda Wam się uzbierać pulę informacji, taki fundament, na którym postawicie całą konstrukcję, czyli cały tekst. Nie przedłużając, zaczynamy. Czy można tworzyć teksty sprzedażowe bez researchu sprzedażowego? Pewnie można. No, z założenia wszystko można, ale czy będzie to mądre? Już niekoniecznie. Dlatego jeżeli macie w planach tworzenie tego rodzaju kontentu, chcecie tworzyć teksty sprzedażowe, musicie przeprowadzić dobry, solidny research. Jak to zrobić? O tym właśnie sobie zaraz porozmawiamy. Tytułem wstępu. Tego rodzaju research ma tak naprawdę trzy części, a przynajmniej ja działam w ten sposób i do tej pory się to sprawdza. Pierwsza część to poznanie produktu, druga część to poznanie klienta i trzecia część to zestawienie ze sobą tych informacji i poznanie konkurencji. Później, później można już działać, bo tych informacji jest naprawdę sporo. E, okej. Jeśli chodzi o część pierwszą, to zakładam, że znacie swój produkt. Znacie swój produkt, znacie swoją usługę. Natomiast mimo wszystko powinniście odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Przede wszystkim, nawet jeżeli, tak jak wspominałem, jesteście przekonani, że wiecie o swoim produkcie wszystko, usiądźcie, weźcie kartkę i odpowiedzcie na pytanie, czym produkt jest, ale też czym nie jest. I pamiętajcie proszę o jednej rzeczy. Odpowiedź na pierwsze pytanie, czym ten produkt jest, nie determinuje odpowiedzi na pytanie drugie, czym on nie jest. To może się wydawać nieco dziwne, natomiast faktycznie, jeżeli usiądziemy, zastanowimy się, przemyślimy sprawę, no wierzcie mi, że te odpowiedzi mogą Was zaskoczyć. Druga rzecz, jakie są najważniejsze cechy tego produktu? Ja tutaj cały czas używam określenia produkt, ale uznajmy na potrzeby odcinka, że jest to równoważne z usługą, czyli najważniejsze cechy produktu slash usługi, wypisujemy je. Druga sprawa, jakie są zalety produktu? One na pewno będą powiązane w pewnym stopniu z tymi cechami. No, siłą rzeczy te zalety wynikają z jakichś fajnych cech, z jakichś fajnych aspektów tych produktów. Także te dwie odpowiedzi będą ze sobą powiązane. Kolejna rzecz, czy produkt ma wady? I wierzcie mi, na pewno ma. Wiem, że jesteście do niego przywiązani, wiem, że te produkty czy te usługi, które opracowaliście, to są takie wasze dzieci biznesowe Włożyliście w to masę pracy, masę czasu, wysiłku, ale musicie skupić się, znaleźć wady. Wszystko po to, żeby później sprawnie zbić ewentualne obiekcje klientów, tak? Żeby wyjść im naprzeciw, przejąć kontrolę. Także te wady są konieczne, a one są na pewno. No nie ma rzeczy idealnych, nie ma produktów idealnych, także ze spokojem wypunktujcie, co jest nie tak, co jest, co może zostać poprawione w przyszłości. Ostatnia sprawa, na jaką potrzebę odpowiada wasz produkt? To jest najważniejsze pytanie. Jaki problem rozwiązuje, co może dać klientowi, jaką korzyść niesie? Tutaj naprawdę przysiądźcie i ze spokojem dojdźcie do tego, jaka ta korzyść jest. Opiszcie to, wypunktujcie, jak wam wygodnie, ale sprawdźcie, żeby określić ją w sposób jasny. Jeżeli odpowiecie już na te pytania, to przechodzimy do kolejnego etapu. I kolejny etap to jest określenie unikalnej cechy waszego produktu, Unique Selling Proposition, czyli coś, co wyróżnia wasz produkt na tle konkurencji. Czyli to będzie cecha, którą no, będziemy starać się eksponować w tych tekstach, zwrócić na nią uwagę, bo nie oszukujmy się, wchodzicie na jakiś rynek albo już na nim działacie i bardzo rzadko zdarza się, że ten rynek to jest po prostu pustynia, nie ma tam nikogo i jesteście pionierami. Z reguły dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków wygląda w ten sposób, że rynek jest nasycony, że firm jest dużo, produktów jeszcze więcej, że co rusz pojawia się jakaś nowa firma. Wśród tych nowych firm albo tych, które już działają, jesteście wy i wasz produkt. Także ta unikalna cecha pozwoli wam się wybić na tle konkurencji. Na sam koniec staram się spojrzeć na produkt z różnych perspektyw i bardzo wam to polecam, czyli spójrzcie na niego jako klient z grupy docelowej, ale też klient spoza niej. Spójrzcie też jako przedstawiciel konkurencji, co w waszym produkcie może zagrozić produktom konkurencyjnej firmy. Także postarajcie się po prostu z każdej strony dokładnie obejrzeć ten produkt, opisać go, opowiedzieć o nim żonie, partnerowi, partnerce, nieistotne. Natomiast te różne perspektywy będą bardzo, ale to bardzo przydatne. Jeżeli to wszystko zrobicie, to można uznać, że znacie swój produkt, wiecie, o czym będziecie pisać. I tym sposobem przechodzimy do drugiej części, czyli określenie klienta. I wierzcie mi, jest to zdecydowanie trudniejsza sprawa niż poznanie swojego produktu. Musicie poznać klienta. Być może już go znacie, macie określoną grupę docelową, macie stworzone persony. Jeżeli tak, to świetnie. Jeśli nie, musicie to zrobić. Bazując na danych, które macie, bazując na ruchu, bazując na tym, kto już u was kupował, to określenie grupy docelowej to jest podstawa, stworzenie person na podstawie tych danych. Jeśli będziecie tworzyć persony, Taki mały protip, polecam tworzyć je ze zdjęciem. Zdjęcie stokowe czy zdjęcie z tych wszystkich platform, które umożliwiają tworzenie person, które później wypluwają te dokumenty w P D F-ie czy, czy, czy w doku, tam te zdjęcia są. Może to Wam się wydawać śmieszne, wrzucanie zdjęć jakichś obcych osób, natomiast gdzieś tam dość mocno wiąże z taką personą i przyjemniej się dla niej pisze. Przynajmniej jeżeli chodzi o mnie. Także spróbujcie, być może pomoże Wam to się otworzyć, być może pomoże Wam to nawiązać kontakt z personą, która, tak, która nie istnieje, ale może być to pomocne. Warto spróbować, no słuchajcie, nic nie kosztuje, te zdjęcia są stokowe, te zdjęcia są dodawane za darmo, więc no czemu by nie. Jeżeli macie stworzone persony, jeżeli macie określoną grupę docelową i wiecie, komu sprzedajecie produkty, kiedy wiecie, dla kogo będziecie pisać, nadchodzi pora, żeby powiązać research produktu właśnie z klientem, czyli bierzemy po prostu korzyść, jaką niesie ten produkt i łączymy z klientem. Zestawiamy to, co daje produkt z potrzebami, obawami, problemami klienta i to jest taki pomost, na którym później oprzemy nasz tekst sprzedażowy. Był już fundament, jest teraz pomost. Zobaczymy, czy do końca odcinka wpadnie jeszcze jakieś magiczne porównanie. Dobra, znamy klienta, znamy swój produkt, dochodzimy do części trzeciej, czyli research konkurencji. Wiążemy informacje, które zdobyliśmy ze sobą i sprawdzamy konkurencję. To będą dodatkowe informacje, które być może pozwolą nam stworzyć lepsze teksty. Jeżeli chodzi o konkurencję, no to pewnie ją znacie. Jeśli nawet nie macie takiej profesjonalnej analizy konkurencji, to na pewno orientujecie się, no, jakie firmy sprzedają to, co wy, jakie firmy działają w podobny sposób, więc to może być punktem wyjścia. Natomiast z tej takiej szerokiej konkurencji powinniście wyciągnąć konkurencję już bezpośrednią. To jest konkurencja, która sprzedaje ten sam produkt, czy świadczy tę samą usługę na tym samym obszarze, jeżeli działacie lokalnie, jeżeli nie, no to już wiadomo, pozostaje internet, w ten sam albo bardzo podobny sposób, czyli tymi samymi kanałami, dla tej samej grupy docelowej i to jest ta właśnie konkurencja bezpośrednia i do niej powinniśmy się odnosić w tym wypadku. Teraz, jeżeli już macie wytypowane te firmy, warto poświęcić trochę czasu na zapoznanie się z przekazem reklamowym, czyli sprawdzamy social media, obserwujemy profile, patrzymy, w jaki sposób piszą, co piszą, jaką wartość podają, jak opisują swoje produkty. Jeżeli taka firma ma newsletter, momentalnie zapisuj się do takiego newslettera, ponieważ to jest kopalnia informacji. To oczywiście musi chwilę potrwać, także jeśli potrzebujecie tekstu na już, no to pewnie tego nie zrobicie. Możecie spojrzeć na, na media społecznościowe, na stronę i to w zasadzie tyle. Natomiast jeżeli ten czas macie, skorzystajcie z tego. Poznajcie ten newsletter, poznajcie konkurencję i być może wyciągniecie coś dla siebie. Możecie się inspirować, możecie czerpać, możecie patrzeć, jak te firmy operują językiem korzyści, bo Jeśli są to podmioty, które na rynku są obecne już od dłuższego czasu i ten język reklamowy jakoś szczególnie się nie zmienia, można założyć, że przynosi pożądane efekty. Także dlaczego by się nie inspirować? Oczywiście, tak jak zawsze, nigdy nie kopiujemy, ale inspiracja, czemu nie? I teraz, moi drodzy, jeśli wiecie już, czym jest wasz produkt, jeżeli znacie unikalną cechę tego produktu albo po prostu korzyść, jaką niesie, jeśli znacie jego wady, czyli jesteście w stanie zestawić je z obawami klientów, jesteście w stanie zbić obiekcje w tekście sprzedażowym i znacie konkurencję, znacie klienta, no to tak naprawdę macie pełen research sprzedażowy, wszystko, co może pomóc Wam w stworzeniu dobrego tekstu. Ja wiem, że to zajmuje trochę czasu, wiem, że e, czasami mamy ochotę usiąść i pisać na ślepo, ale to no, nie przyniesie oczekiwanych rezultatów. Może stworzycie fajny tekst, który przyjemnie się czyta, ale wątpię, żeby to był tekst, który poprowadzi klienta od punktu A przedstawienia produktu do punktu B, czyli jego sprzedaży. Także zawsze robimy research, to jest no, absolutna podstawa. W kolejnych odcinkach porozmawiamy sobie o języku korzyści, porozmawiamy sobie o tym, jak taki tekst sprzedażowy powinien wyglądać, co powinien zawierać i porozmawiamy sobie o tym, czym jest landing page, z czym to się je, jak powinien wyglądać, jaka powinna być jego konstrukcja. I to będzie dwudziesty odcinek. Myślę, że ten cały taki cykl sprzedażowy będzie dla Was bardzo przydatny. Mam taką szczerą nadzieję. No i co? No i nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że trzymam kciuki, aby Wasze teksty były naprawdę dobre i po prostu dobrze sprzedawały, dobrze konwertowały. Powodzenia! Po przerwie wraca kącik książkowy. Ta przerwa nie była zbyt długa, ale jednak dzisiaj Jak pisać, żeby chcieli czytać i kupować, copywriting i webwriting, książka Artura Jabłońskiego. Serdecznie ją polecam. Autor w fajny sposób, przystępny, przedstawia e, informacje dotyczące tego, jak pisać, e, jakie konstrukcje powinny mieć teksty sprzedażowe, co powinno być w nich zawarte, jak zbijać obiekcje. Także informacje bardzo potrzebne, bardzo przydatne. To jest wydawnictwo Helion, książka z dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast no, to jest wiedza, która się nie dezaktualizuje, więc serdecznie polecam. Link do książki w opisie podcastu. Jeżeli wolicie poczytać o researchu sprzedażowym, to już w najbliższy piątek na blogu pojawi się wpis dotyczący tego zagadnienia. Oczywiście powstały na podstawie tego odcinka, zawsze można zajrzeć, utrwalić wiedzę, więc serdecznie Was zapraszam. jacek radziejewski kropka com. Wpadajcie też na fanpage facebook kropka com ukośnik żywy content. No i cóż, życzę Wam dobrego tygodnia, odpocznijcie, piszcie dobre teksty, a wszystko będzie spoko. Dzięki wielkie za odsłuch, trzymajcie się, cześć!